W końcu wróciliśmy z tego Sylwestra. No wiem. Nie wiem w ogóle, czemu ja z mamą pojechaliśmy z wami na górę. No, dobra, idźcie już. Czemu ja cię w ogóle trzymam? Ja cię nie powinnam trzymać. Aha. To muszę wyrzucić, zrobić jakieś nowe foty, bo te są jakieś brzydkie, które tu mam. No, widzicie już do łóżek. Nie chcecie? No to proszę. To nie twój pokój, tylko twój. Kładź się. <clears throat> Dziwne to. I bierzemy moją maskotkę, mój kocyk i dobranoc. Dobra. Przybiorę się. I moja maskoteczka. I dobranoc. Boże, ale te dzieci niezdarne są. Sylwestra wróciliśmy od cioci i było jakoś super i były ciągle zabawione. A teraz to co? Teraz to idą spać, bo zmęczone w drodze, jak jechaliśmy autem. O, nie umiał nawet chwili przetrwać. Ale jak mamy nie ma i mama poszła spać, no to ja chyba sobie mogę pograć. Bo sobie pogram. Nikt tego nie będzie wiedział. A następnego dnia mama przyjdzie, a ja już będę pięknie w łóżeczku. Albo na kanapie spała. Choć mam nadzieję, że to się nie wydarzy, bo nie chcę, żeby to tak się wydarzyło. A dobra, dobra, poczekajcie. <clears throat> W ogóle... O! Widzę jakąś czerwoną kropeczkę. O! Nie wiem, skąd tu się moja kurtka wzięła, ale ją trzeba wyrzucić. Dajcie mi chwilę. Oj. <clears throat> Dobra. Już się udało. A ja się z wami przywitam tak w ogóle, bo ja tu gadam, gadam. <clears throat> Ja tu gadam, gadam, a tu wy ciągle nas obserwujecie, a wy nic nie gadacie, no serio?
Dobrze, że jeszcze nie pojechaliśmy, potrzymaj mi to. Spać. Ale co ty tu robisz? A nie miałaś być już na dole? Nie, nie miałam być. Już do łóżka. Dobranoc. No. Boże, wyrzucę już jej te zdjęcia. Mogę ci to wyrzucić? Nie, one są ładne i zostaw je. Nie wyrzucaj moich starych zdjęć, ja lubię je. Będziesz miała nowe, już tu tata gdzieś będzie miał. Za tą doniczką masz. Wiem, że mam nowe, ale ja wolę te stare. Te okulary też trzeba już ci wyrzucić. Wezmę je, chociaż nie mam złego wzroku. Dobranoc. Czemu ty masz okulary? No bo muszę, bo jak mam to trzymać, te okulary i te zdjęcia? Dobra. Ej, dobra, chodźmy. Dobra, nic się nie... Uj, trochę głośno to było. Nikt się nie skapnie. W ogóle my świąteczne piżamy już powinniśmy dawno wyrzucić. Czemu to fajne? Święta, święta. I ci przypomnę. I święta, święta i po świętach. No wiem, no wiem. <clears throat> Mam dalej tutaj te ozdoby. No i dalej tu mam, muszę je zabrać jak najdalej. No ale one są fajne, no. Tylko ty o nich chcesz. Może to, żeby ich tu nie było, bo mi się nie podobają. Dobra. O Boże, przesadza. Następnego ranka. Ale się nie wyspałam jakoś. Ha. O, nie zauważyłam was. Witajcie na moim kanale. Ale mi jest przykro. Przypominam swoje stare czasy. Wiecie jakie? Jak miałam jeszcze inną rodzinkę. Mój pierwszy odcinek. I to miała. I tam powiedziałam: o, nie zauważyłam was, witajcie na moim kanale. <clears throat> Jeszcze miałam... Ach, po prostu nie mogę z tego. Ale i tak mało osób obejrzało ten odcinek, więc...
Shorty zdobywają po 1000 wyświetleń. Jeden ma 5300 ileś tam. A ja dalej w to nie mogę uwierzyć, bo wstawiam je na przykład wczoraj wstawiłam? Nie, dobra, 3 dni wstawiłam i już ma 1,5. Mój rekord 5300 ileś. <clears throat> To jest mój rekord shortu wyświetleń. Proszę, oby tak więcej, ale nie przesadźcie, proszę, tak do 10 możemy tysięcy wybić wyświetleń, więcej już proszę nie. <clears throat> No dobra. A jeśli tak chrumkam, to ja zawsze tak mam, jak nagrywam. No więc wstawaj. Jeszcze nie wiem, o czym będzie ten odcinek, ale jeśli już tak, to wyglądacie, jak już wiem, jaki to będzie odcinek. No więc otwieram to okno. No, wstawaj. Czemu? Nie chce mi się. A wiesz, mi też się nie chce. O Boże. Czemu mnie tak wcześnie w ogóle budziłaś? Nieważne. Wstawimy. Dużo ogólnie osób zaczyna pisać pod moimi odcinkami. I mi się bardzo podoba. Ale jeśli chcecie, żebym powiedziała więcej o moim kanale, to będę robiła live'a. Ale jeszcze nie wiem jakiego, bo no ogólnie to no nagrałam już live'a jednego. Jak go nie widzieliście, to wejdźcie na mój kanał i wejdźcie na żywo. Ich było. Tam z dwie osoby napisały na czacie. Tylko dwie. Czy wy to słyszycie? Dwie. A co to jest za płyta? O, dobra, fajna płyta, oglądam. Boże. A ona w ogóle skąd tu się wzięła? Ty mnie się pytasz? No. <clears throat> On znowu śpi. W ogóle ten kot mi się tak jakby troszeczkę nie podoba, bo jest taki... No ale dobra. Jak prawdziwa mama, jak dzieci wstają, powinnam być w kuchni. Choć nic zawsze nie robię na shortach, więc to jest taki mały sekret. Ale to jak Anglicy oglądają, to nie wiedzą o tym, bo jak o tym gadamy... <laughs> Ale w sumie mogę sobie przetłumaczyć to wszystko. No więc... Dobra.
Chyba rodzice się kłócą, choć wątpię, ale mam tych dużo ubrań, powinnam je sprzedać w ogóle. Dawno nie byłam w szkole, chociaż dziś nie ma jeszcze szkoły, bo jeszcze nie ma wakacji, nie. Ale za niedługo ferie. Ferie. Jakie ferie? Tylko ferie. Tu, tu, ry, bru. Boże, nie da się zasnąć, jak zawsze. <clears throat> Mam pomysł. Gdzieś tu je chyba miałam. <clears throat> O, tu są. Gdzie tu się... O, tu jest stołek. Już go postawiłam. Więc może trochę tu. Może jeszcze tu. Jeszcze tu. Tu mi się ogólnie podobają te włosy. O, tu są siostry rzeczy, to tu nie. Więc muszę... Ale siostra miała gdzieś w pokoju jeszcze farbę do włosów, bo ostatnio malowała. No więc tak. <clears throat> Muszę sobie nałożyć to i to, bo mi strasznie gorąco, więc nie będziecie mnie widzieć, będziecie u siostry. Hihi. Gdzieś tu miała. Dobra. Mam te. Kładę je tu, tylko żebym jeszcze ich nie pofarbowała moich włosków. Nie widzi nic. Dobra. Dobra. Wszystko jest przygotowane. Tylko to muszę odsunąć. I zasłonić to. Tylko jaki by tu wybrać kolorek? Są wszystkie piękne. <clears throat> Zobaczę wszystkich najpierw w tym.
<clears throat> Trochę nudny, bo to jest taki jakby kolor, który ja już mam, więc ten odpada. Nie dziwię się, czemu siostra miała taki kolor, bo musiała sobie trochę rozjaśniać. Ble. Teraz może ten. <clears throat> Ale on brzydko na mnie wygląda. Oczywiście jak ktoś ma taki kolor włosów, to nie obrażam, ale na mnie brzydko wygląda. Ech. Jeszcze zostanie nam ten. Albo nie, dobra, może zielony. Może on uratuje sprawę. No to jest dopiero kaput. Nigdy w życiu, no. Jeszcze niebieski. Tak sobie. Czy w końcu znajdę jakiś normalny kolor? Ale on piękny. Tu nic nie powinno być, więc tu chowam te wszystkie farby. Niepotrzebne oczywiście. Też tam chowam. Tam nikt nigdy nie zagląda. Wystarczy teraz tylko troszeczkę podściąć. Co tu się dzieje? Nie mogę tego nikomu pokazać. Chowam to. Chowam to. Ja muszę to tu schować. No dobra, to było chyba tu. I jak ja się teraz tym pokażę? Muszę tylko zdjąć. Boże, nie. Zdjąć, nałożyć. Powiem, że jest zimno mi. <clears throat> Nie. Coś pachnie farbą. Dziwne. W końcu muszę mieć tu remont jakiś. Nie podoba mi się. Ale dobra. Przebiorę się może w to. Myślę, że będzie dobrze. Nałożę jeszcze tą. Dziwnie tu pachnie. Ciekawe, komu potrzebne tyle farb. Pewnie dla siostry. A co ci jest? <clears throat> Zimno mi jest. Bardzo zimno. A, okej. Siostra.
Boże, co ty znowu chcesz ode mnie? Dopiero usiadłam. To chyba od ciebie tak śmierdzi. Jak to ode mnie? Co śmierdzi? Wiem, że nie myłam się od 2 dni. Co? Ale ja się nie myję przez tydzień. <clears throat> Co? Złaź ze mnie. Ty... Ach. Dobra, no co ty chcesz, bo przez ciebie straciłam czas. No. To ty, prawda, malowałeś sobie włosy, to nie? Nie. Skąd? Ja nigdy nie malowałam sobie włosów. Znaczy, dobra, może kiedyś malowałam na ciemniejszy, ale mi źle to wyszło i musiałam jeszcze raz pójść do fryzjera, żeby mi to zmył. <clears throat> Ale tylko ty miałaś farby. Jak to? To ktoś inny też miał jeszcze farby, czy co? Bo nie wiem, rozumiem cię. Nie wiem, bo śmierdzi w łazience. Poczekaj, co? No faktycznie śmierdzi. To odkryte było po pierwsze. Ile tu jest moich farb? I nożyczki? Po co komu nożyczki? A, tych nożyczek to nie zauważyłam, ale inne rzeczy to zauważyłam, ale innych nożyczki nie zauważyłam. Ale siostra jakoś dziwnie się zachowuje, mówi, że zimno, ale dobra, ja idę. Zimno? Dobra, może jej zimno, bo jak ja to nagrywam, to jest 21:33. Nikomu nie mówcie. <clears throat> No więc to. Jak to ci zimno? No mi zimno jest. Zdejmuj to! Czyli to ty? Ale ja nie chciałam. Ja tego nie chciałam tak bardzo. Myślałam, że wyjdę pięknie. Ja chciałam już od małego mieć tak piękne włosy. A nie, że takie coś mi wyszło. Ja nie chciałam. Ja tak bardzo nie chciałam. Ja bardzo chciałam mieć piękne włosy. Tylko nie idźmy do mamy. Idziemy do mamy i kropka. Chodź. Boże. Ja tak nie chciałam.
Czy ja dobrze widzę, ty masz różowe włosy? Tak, wzięła moje stare farby, które nigdy nie przetestowała. I akurat chyba testowała wszystkie. No testowałam wszystkie, no. I wzięła, na samym końcu miała różowy i tak. I wzięłam różowy, bo taki ładny był. Ale potem jak obcięłam włosy, to już okropnie w nich wyglądam. <laughs> Ale to natychmiast już cię zapisuję do fryzjera. Na teraz. Ja nie chcę, ja chcę mieć piękne włosy. Będziesz miała piękne włosy dopiero wtedy, kiedy będziesz miała normalne. <laughs> Co tu się dzieje? Przemalowała włosy, a co? Ja nie chciałam. Oczywiście, że chciałaś. Nie chciałam, obiecuję ci to. Chciałaś, chciałaś, to czemu to zrobiłaś? No bo ja myślałam, że będę pięknie wyglądać. No i co teraz? No. <laughs> Ja nie chciałam. Weź, już nie musisz tego powtarzać. Ale ja nie chciałam. Serio nie musisz tego powtarzać, córcia. Ale ja nie chciałam. No zaraz, mnie coś do szlaku doprowadzi. No ale ja nie chciałam tak bardzo, bardzo. Wiem, że nie chciałaś, ale no zrobiłaś to, no. Państwo, jak mi... A, daj mi to, bo nie umiem czytać. Państwo Malinowscy. To my zapraszam. Dzień dobry. Dzień dobry. Ścinamy do łysości panią? Nigdy w życiu pani. To moja córka. Ale przecież chyba była u fryzjera, no to nie widzę problemu. Czy pani nie widzi serio problemu? Co ma ona z włosami i jakie my mamy naturalne, a ona? No dobrze, dobrze. Czemu pani to bardziej ścina? A co? Nie miałam ścinać? No nie. W sumie państwa kolor. Ale ten jest bardziej państwa. Dodamy trochę tego. Trochę ty, a może ten państwa? No, ten już bardziej państwa. Pani znaczy, bo ja nie znam. Ale dobra.
Psikamy. Bo kto to zepsuł, powiedz mi. No i ja. No, właśnie. I przy okazji zdjęłam jej okulary. Czemu? Przecież ona nic nie widzi. No, ile ona miała już te okulary? No dobre 2 lata, no. No to właśnie, już powinna dobrze widzieć. No. Jeszcze troszeczkę. No, więc poczekaj. Gotowe, a nie? Już? Musimy ci tu na koki nałożyć. Jakie koki? Mam tą samą mama fryzurkę co wcześniej, co nie? No niestety już nie dało ci się zrobić tej samej. Jak to? No nie, ale też masz ładną. Ale a czemu? A gdzie mam okulary? No pani ci zdjęła. To czemu tak dobrze widzę? No właśnie. <laughs> Je w końcu. A dobra, a jakie mam? <gasps> Jaka piękna! No wiem, że piękna. <laughs> Dziękujemy bardzo. Nie ma za co. Do mnie można zawsze przyjść. Na pewno kiedyś będzie chciała Oksana zrobić sobie inną fryzurę. A to może powiem wam w sekrecie. Może na szorcie coś zobaczycie, że Oksana będzie miała inną fryzurę. No, więc proszę pana już. Transakcja przyjęta. Do widzenia. Do widzenia. Ale miły, niemiły ten pan. Obiecaj mi, że nie będziesz więcej tak robiła. Obiecuję. I nigdy nie przefarbujesz włosów. Obiecuję. Obiecujesz? Obiecuję. To dobrze. A teraz pogram w tokę. O Boże, nawet rodzinka mi się zmieniła na takie, jakie ja mam teraz włosy. Hehe. Hehe. A to jeszcze nie koniec, moja droga. Psucia ci planu. A, wy nie wiecie.
Jestem jej memez. Czy jak? Dobra, kłamie. <laughs> Ach, to dobrze. Co, już po sprawie? No po sprawie. I co ma? I co? Ma różowe włosy? <laughs> Nie, ma normalne włosy takie jak my. Myślałam, że chociaż masz trochę zabawy. Ha, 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 bardzo śmieszne. O, to. Och, to chyba na mnie kamera jest. Więc ja się z wami muszę pożegnać, bo inni chyba nie mogli, więc ja się z wami żegnam. Odcinek mam nadzieję, że się podobał. A i wymyślcie mi nazwę, jak mam na was mówić. Ja się nazywam Toka Krem. Cream, czyli Tosa Cream. No i wymyślcie, jak mogę na was mówić w moim początkowym powitaniu, na przykład i hejka moje kreamki, czy jakoś tak. No a ja się z wami żegnam. I nigdy już nie zrobię, nie przefarbuję włosów ani nic z tego, więc nigdy nic z tego nie zrobię. Obiecuję, pa pa! No, odcinek się skończył, to ja mogę. A mnie a kurczę, nie zastopowałam! Stop! Stop!